Drodzy mieszkańcy gminy i miasta Odolanów, przedstawiam kolejny raport z moich działań na rzecz naszej wspólnoty. Od początku kadencji podkreślam, jak ważna jest dla mnie transparentność i współpraca z mieszkańcami. Dlatego zgodnie z obietnicami przedwyborczymi powołałem Radę Rozwoju i Promocji Gminy i Miasta Odolanów, która daje każdemu możliwość zgłaszania pomysłów i realnego wpływu na przyszłość naszej gminy. Każdy mieszkaniec miał możliwość złożenia wniosku i kandydowania na członka tej rady. Nabór już się zakończył, a niebawem ogłosimy listę osób, które będą zasiadały w Radzie. Bezpieczeństwo naszych mieszkańców to jeden z priorytetów mojej pracy. Dlatego na ostatniej sesji Rady Gminy i Miasta z mojej inicjatywy podjęliśmy ważną decyzję dotyczącą strażaków ochotników. Podnieśliśmy ekwiwalent dla strażaków i kandydatów na strażaków O S P z osiemnastu na dwadzieścia cztery złote za godzinę działań ratowniczych. To forma docenienia ich zaangażowania i ciężkiej pracy, którą wykonują dla naszej społeczności, często ryzykując własnym zdrowiem i życiem. W marcu bieżącego roku odbyło się również spotkanie dotyczące remontu ulicy Strzeleckiej w Odolanowie, w którym uczestniczyli przedstawiciele Powiatowego Zarządu Dróg oraz lokalnych instytucji. Podczas spotkania omówiliśmy kluczowe kwestie związane z poprawą infrastruktury drogowej, w tym modernizację nawierzchni, chodników oraz odwodnienia. Szczególną uwagę starosta poświęcił również zwiększeniu bezpieczeństwa w okolicach szkoły, gdzie zaplanowano między innymi dodatkowe przejścia dla pieszych oraz poprawę oznakowania. Ponadto wspólnie z władzami powiatowymi pracujemy nad ograniczeniem ruchu ciężarowego na opłotkach, co ma na celu poprawę komfortu życia mieszkańców oraz bezpieczeństwa dzieci idących do szkoły. Jestem przekonany, że te działania przyczynią się do podniesienia jakości życia w naszej gminie. Nie zapominamy także o ochronie środowiska. Składamy wnioski o dofinansowanie działań proekologicznych, takich jak usuwanie azbestu, co ma na celu poprawę jakości życia w naszej gminie. Równocześnie prowadzimy szeroko zakrojone działania edukacyjne, organizując warsztaty, prelekcje oraz konkursy ekologiczne, które kształtują świadomość mieszkańców, zwłaszcza dzieci i młodzieży. Kolejnym istotnym projektem, nad którym obecnie pracujemy, jest otwarty basen przy ulicy Słonecznej. To inwestycja, która nie tylko zapewni mieszkańcom miejsce do odpoczynku i rekreacji, ale także będzie realizowane zgodnie z nowoczesnymi standardami.
W ramach projektu planujemy między innymi zastosowanie innowacyjnych rozwiązań, takich jak wykorzystanie wód opadowych, co pozwoli na efektywne gospodarowanie zasobami wodnymi. Dodatkowo pojawią się zielone ściany, które poprawią jakość powietrza i estetykę przestrzeni. W trosce o środowisko przewidzieliśmy również instalację odnawialnych źródeł energii, takich jak carport i oświetlenie solarne. Oczywiście dla mieszkańców, zarówno tych najmłodszych, jak i dorosłych, nie zabraknie atrakcji, w tym wodnych i suchych placów zabaw, zjeżdżalni oraz miejsc do wypoczynku. Chcąc ułatwić codzienne funkcjonowanie mieszkańcom naszej gminy, pracujemy również nad wdrożeniem karty mieszkańca. Dzięki niej będzie można szybciej załatwić sprawy urzędowe, otrzymać aktualne informacje o wydarzeniach i korzystać ze specjalnych zniżek u lokalnych przedsiębiorców. Nie zapominamy również o wsparciu dla seniorów i osób z niepełnosprawnościami. W ramach realizowanych programów organizujemy dla nich wyjazdy, pikniki oraz zajęcia sportowe. Kontynuujemy także współpracę z Caritas, zapewniając pomoc żywnościową tym, którzy tej jej najbardziej potrzebują. Dzięki rządowym programom takim jak Asystent Osobisty Osoby z Niepełnosprawnością, Opieka Wytchnieniowa czy Opieka siedemdziesiąt pięć plus, osoby starsze i potrzebujące wsparcia otrzymują pomoc dostosowaną do ich potrzeb. Dziękuję wszystkim, którzy aktywnie angażują się w rozwój naszej gminy. Razem możemy osiągnąć naprawdę wiele. Wspólnie tworzymy przyszłość.